Szymon Hołownia polityczną nadzieją dla Polski, twierdzi niemiecki dziennik Die Welt. Gazeta powołuje się na sondaże i snuje wizję ewentualnych rządów formacji byłego prezentera T V N. To powtórka z historii. W przeszłości niemieckie media z nadzieją pisały o partiach Ryszarda Petru czy Janusza Palikota. Krzysztof Nowina-Konopka.
Proeuropejski, przyjazny klimatowi i katolicki. Tak Szymona Hołownię zachwala niemiecki Die Welt. Gazeta nazywa go polityczną nadzieją dla Polski.
Coraz więcej Polaków staje po stronie partii, której jak dotąd nie ma w parlamencie, ale nagle zyskała w sondażach dwadzieścia pięć procent. Jest to Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, której przewodniczy charyzmatyczny prezenter telewizyjny Szymon Hołownia.
Wymarzony kandydat dla polityki niemieckiej, bo państwo polskie zyskałoby na tyle słabego polityka, bez doświadczenia i specjalnych kompetencji, które pozwoliłyby Berlinowi podporządkowywać sobie polskie interesy niemieckim.
Gazeta twierdzi, że po raz pierwszy partia opozycyjna ma potencjał, by odwrócić relacje władzy w Polsce, ale także w Unii Europejskiej.
Szef partii Szymon Hołownia niestrudzenie podkreśla, że współpraca z Niemcami i Francją są dla niego kluczowe. Chciałby wprowadzić Polskę do centrum Unii Europejskiej.
Media niemieckie i w ogóle polityka niemiecka będzie popierać każdego polityka w Polsce, który będzie prowadził taką politykę, jaką wcześniej prowadził Donald Tusk, a teraz obiecuje prowadzić Szymon Hołownia.
Tu można mówić już o regule. Pięć lat temu te same media w niemal identyczny sposób zachwalały Ryszarda Petru, lidera Nowoczesnej. Twierdziły, że jest nadzieją liberalnych Europejczyków i ma szansę na pokonanie Prawa i Sprawiedliwości. Jeszcze wcześniej w podobny sposób opisywano rzekome szanse Janusza Palikota. Niemieckie media rzadko chwalą polskich polityków, a jeśli już to opozycyjnych, a zwłaszcza tych bez doświadczenia i bez wyraźnego programu. Dziś stawiają na Szymona Hołownię.
To właśnie ma być niejako taka, taka rekompensata, taka platforma zastępcza dla tych wyborców, którzy kiedyś głosowali na Janusza Palikota, a później na Nowoczesną Ryszarda Petru.
Podobieństw jest wiele. Szymon Hołownia właśnie zarejestrował partię. W nazwie jego imię i nazwisko. Zrobił to samo, co wcześniej Janusz Palikot i Ryszard Petru. W obu przypadkach wraz ze skompromitowanymi liderami ze sceny politycznej znikały ich partie. Krzysztof Nowina-Konopka, Wiadomości.